Gromadzę amatorskie kino domowe naszych pradziadów, to znaczy gromadzę rzutniki, gromadzę projektory i gromadzę również projektory do tak zwanego kina objazdowego. Odtwarzam film na amatorskim projektorze 16 mm. Wszystko, co robię, robię ręcznie. Nie mam mechanizmu, tylko korbą, którą kręcę. Fotografem w sumie zostałem przez przypadek, pomimo że w domu był aparat typu druh. Nigdy mnie to nie interesowało, ale po skończeniu pewnej klasy w technikum mechanicznym w Białogonie otrzymałem aparat Smiena jako nagrodę za dobre wyniki w nauce. Przełomem było to, kiedy mnie jako młodemu chłopcu zlecono pracę, był to chrzest i komunia mojej sąsiadki. Ja tą robotę zepsułem. Przez pół roku aparatu nie brałem do ręki, ale mimo wszystko któregoś dnia udałem się do fotooptyka, zobaczyłem, że jest bardzo fajna chemia. No i od tego się zaczęło, wyszły mi piękne fotografie i od tego momentu zacząłem fotografować. Dlaczego mnie nazywałem alchemik z Nowin? No otóż, kiedy wychodzę robić fotografię z połowy XIX wieku, no niestety muszę ze sobą wozić pół samochodu szkła, butli szklanych z różnego rodzaju odczynnikami. No i to rozkładam taki warsztat chemiczny czy alchemiczny i wtedy mam możliwość fotografowania.
Tych eksponatów mam około 1000, może ponad 1000. To są to przedmioty, nie tylko fotografie z połowy XIX wieku, dagerotypy, ferrotypy, panotypy. Są to również aparaty fotograficzne, są to pulpity retuszerskie, są to powiększalniki, są to kopiarki. Jest wszystko, co służyło do wykonania fotografii, jest zgromadzone u mnie. Co to jest albumina? Albumina jest to powłoka na kartce papieru zrobiona z białek jaj kurzych. Tu chciałem przedstawić aparat studyjny. Akurat ten aparat kupiłem od człowieka, który został wcielony do III Rzeszy i jako na robotach przymusowych wykonywał tym aparatem zdjęcia dla oficerów hitlerowskich. Tak był związany z tym aparatem, że nawet skoczył do płonącego domu i wyciągnął ten aparat, żeby nie uległ zniszczeniu. Jest to aparat, jak wspomniałem, studyjny, 13 na 18. Ja stosuję go do techniki mokrego kolodionu. Mnie fotografia dała ten spokój wewnętrzny, że mogę się realizować, że mogę pokazywać, że mogę robić to, co chcę, co lubię, co kocham. Chciałbym przekazać to ludziom młodszym. Na pewno im się to przyda w życiu. Fotografia kształtuje poczucie piękna, fotografia pozwala być człowiekiem zdyscyplinowanym, no i wrażliwym na piękno. Dziękuję.